Cześć, mam na imię Anka i serdecznie pozdrawiam Was z cudownej Norwegii. Pochodzę z Nowego Sącza, ale w Norwegii żyję już od piętnastu lat. Tutaj wychowuję swoje dzieci, tutaj pracuję, tutaj razem z Maćkiem prowadzimy firmę budowlaną. Tutaj, tutaj jesteśmy szczęśliwi, tu znaleźliśmy nasze miejsce na ziemi i bezpieczeństwo. Ale przede wszystkim bezpieczeństwo ekonomiczne, ale czujemy się tutaj po prostu dobrze. Nasza droga do Norwegii nie była wcale łatwa. Przede wszystkim jest to ogrom wyrzeczeń i ogrom pracy włożony w to, że mamy to, co mamy w tym momencie. Ale już będąc w waszym wieku wiedzieliśmy, że w życiu przede wszystkim chcemy się dobrze bawić, chcemy się realizować jako ludzie. Nieważne, co będziemy w tym życiu robić, ale chcemy być szczęśliwi po prostu. I tak ciężką pracą, ogromem wyrzeczeń, nauką, edukacją, rozwo- rozwojem, osobistym rozwojem przede wszystkim, w tym momencie możemy stwierdzić, że odnieśliśmy sukces. Musicie pamiętać o tym, że sukces jest kwestią zupełnie indywidualną. Tak samo jak nasz wygląd, tak samo różnią się nasze potrzeby i nasze cele. I tak samo sukces możemy odbierać w zupełnie inny sposób. Dla mnie sukcesem jest chyba głównie to, że mam fantastyczną rodzinę i wspaniały dom i Maćka, który, którego mogę wspierać w tym wszystkim, co robi. Dla Maćka sukcesem jest to, że aktualnie dzięki swojej ciężkiej pracy, dzięki rozwojowi, dzięki wsparciu, dzięki odwadze przede wszystkim, dziś jest współwłaścicielem firmy budowlanej, która zatrudnia trzydzieści osób. I dzięki temu może spełniać swoje marzenia, możemy podróżować. Z Maćkiem znamy się dwadzieścia lat, ponad dwadzieścia lat. Także byliśmy mniej więcej w waszym wieku, kiedy się poznaliśmy, ale nie wiedzieliśmy wtedy, zupełnie nie mieliśmy zielonego pojęcia, co chcemy w naszym życiu robić. Wiedzieliśmy, że y, chcemy, żeby to było fajne życie, żeby to było ciekawe życie. Y, I wiedzieliśmy, że do tego będą nam potrzebne pieniądze, dlatego y, właściwie Maciek wyjeżdżał do Norwegii już jak go poznałam. Przyjeżdżał tutaj z tatą, na początku pracowali na farmie, na budowach.
No robili właściwie wszystko. Później dołączyłam do niego ja. Jesteśmy tu i teraz, jesteśmy super szczęśliwi, mamy dwójkę fantastycznych dzieci. I to, że jesteśmy tutaj, jest to konsekwencja wyborów, jakich dokonaliśmy kiedyś tam po drodze. I zbiegów okoliczności, dobrze wykorzystanych decyzji, dobrze zainwestowanych pieniędzy. E, Także, moi drodzy, uczcie się i kształćcie i wykorzystujcie sytuacje, które się Wam nadarzają na drodze, e, bo to jest strasznie ważne, żeby obserwować, żeby uczyć się siebie, żeby poznawać siebie e, i dążyć do, do perfekcji. Pamiętajcie, że sukces jest sprawą zupełnie indywidualną. Tak samo jak różny jest nasz wygląd, tak samo różne są nasze marzenia i nasze potrzeby. Ale czy są one skromne, czy spektakularne, niezależnie od tego, bez działania staną się niczym. Dlatego uczcie się na miarę swoich możliwości, obserwujcie świat i ludzi, którzy Was otaczają, inspirujcie się nimi, czerpcie radość z każdego nawet małego kroku do przodu, bo nawet mały krok do przodu jest dobry. Wykorzystujcie szanse, jakie daje Wam los. Nie bójcie się ryzyka. Um, przekraczajcie swoje granice i nigdy, ale to nigdy nie przestawajcie wątpić w siłę Waszych marzeń. Do zobaczenia na szczycie. A ja Wam chciałam pokazać e, mój szczyt. Jest to nasze ulubione miejsce. Tutaj e, przychodzimy na spacery, robimy ogniska, pikniki i tak dalej, ale ja stąd chciałam Wam wszystkim życzyć, żebyście znaleźli swoją drogę na szczyt. I niezależnie od tego, czy ona będzie łatwa, czy trudna, kręta, czy prosta, pamiętajcie o tym, że czasem nie sam sukces, ale ścieżka do niego jest ważniejsza. A jak nie ważniejsza, to przynajmniej fajniejsza. Pozdrawiam Was serdecznie wszystkich i życzymy Wam powodzenia. Do zobaczenia na szczycie. <laughs>